Sonar to podcast, w którym badamy odmęty współczesnej polityki. O aktualnych wydarzeniach rozmawiamy z perspektywy historii, kultury i socjologii. Zapraszają Michał Kania, Paweł Rybicki i Marcin Strzymiński. Zaczynamy.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku podcastu Sonar. W tym odcinku zajmiemy się tematem migracji, ponieważ temat znów wraca na agendę nie tylko polską, ale też agendę Unii Europejskiej. Ale zanim przejdziemy do odcinka, zapraszamy Państwa do obserwowania naszych kanałów w mediach społecznościowych i do obserwowania naszego podcastu w platformach podcastowych. Temat nielegalnej migracji w zasadzie ciągnie się w Europie od co najmniej 10 lat i co jakiś czas wraca jak bumerang. Z różnym nasileniem po Morzu Śródziemnym kursują łódki, pontony wypełnione po brzegi ludźmi, którzy uciekają z Afryki. Wcześniej funkcjonował także szlak pieszy przez Turcję i Bałkany. Włoska wyspa Lampedusa położona blisko wybrzeży Tunezji w zasadzie już teraz pęka w szwach. Tam są problemy i humanitarne, i zdrowotne, sanitarne. Co chwilę wyspa jest wizytowana przez unijnych dygnitarzy po to, żeby doglądać stanu przepełnionych ośrodków dla uchodźców. Na granicy polsko-białoruskiej wciąż koczują migranci, którzy przybyli tam drogą lotniczą, prawdopodobnie do Mińska właśnie lub przez Rosję. Wielu z nich, próbując dostać się na teren Unii Europejskiej, ryzykuje życiem, wielu to życie traci, czy to z wycieńczenia, głodu lub zwyczajnie tonąc po uszkodzeniu marnej jakości łódek. I o co w tym wszystkim chodzi, Marcinie? Władze Unii Europejskiej przeznaczają sporo pieniędzy na kwestie uchodźcze i migracyjne. Tylko na lata 2021-2027 Fundusz Azylu, Migracji i Integracji wynosi prawie 10 miliardów euro. Poza tym istnieje wiele programów mających rozwiązać ten problem, natomiast wciąż się to nie udaje od tylu lat. Dlaczego więc przez tyle lat Unii Europejskiej, tylu wybitnym, moglibyśmy przypuszczać, mózgom wspieranych przez wielu ekspertów, nie udało się ograniczyć zjawiska tej nielegalnej migracji i ten problem wciąż doskwiera krajom na granicach Unii Europejskiej?
Tutaj musimy pamiętać o tym, że ten kryzys imigracyjny jest wielowątkowy. Po pierwsze, mamy tutaj zorganizowane grupy przestępcze, które zajmują się przemycaniem ludzi do Europy. To jest biznes, który jest warty setki milionów euro rocznie. A jeżeli, tak jak powiedziałeś, już od co najmniej 10 lat my się z tym borykamy jako Unia Europejska, z tym kryzysem, to pewnie już ten biznes przekroczył miliardy euro. Przemytnicy według różnych szacunków pobierają od 1000, 2 do nawet 5000 dolarów od osoby, żeby mogła ona przekroczyć granice Unii Europejskiej. No i żeby ograniczyć ten problem, trzeba byłoby zlikwidować te grupy na państwa afrykańskie, bo o nich głównie mówimy, nie mają ani sił, ani środków, żeby skutecznie walczyć z tym procederem. Po drugie, polityka Unii Europejskiej nie jest spójna. Oczywiście my mamy głosy tutaj pełne współczucia, tak, mamy głębokie zaniepokojenie, jak zwykle elit europejskich, mamy tutaj z ich strony różne apele, ale to oczywiście nic nie daje. No, szczególnie szkodliwe były słowa Angeli Merkel jeszcze w czasach, gdy była kanclerzem, gdy ona zachęcała wręcz do przyjeżdżania do Niemiec, bo ona liczyła, że wypełni lukę na rynku pracy, narobiła kłopotu całej Europie. Ona myślała, że wyłapie tych inżynierów, lekarzy, a resztę niepotrzebnych imigrantów ona rozparceluje po całej Europie. Dzisiaj niestety widać, że to nie wypaliło. Po trzecie, mamy też działalność różnych środowisk liberalno-lewicowych, różnych organizacji pozarządowych, które są finansowane z państwowych pieniędzy, także niemieckich niestety, jak zwykle. I one dysponują flotą sporych statków i ułatwiają imigrantom, nielegalnym imigrantom przedostawanie się do Europy przez Morze Śródziemne. Mało tego, te grupy przestępcze dobrze o tym wiedzą, że te organizacje pozarządowe wyłowią tych imigrantów i oni wiedzą nawet, do której linii mniej więcej na Morzu Śródziemnym podpłynąć, żeby te organizacje pozarządowe, NGOsy, żeby wyłowiły tych ludzi i przetransportowały na ląd, na stały ląd w Europie. I mamy też wreszcie motyw polityczny w ścisłym tego słowa znaczeniu, bo nielegalni imigranci są też bronią na przykład Rosji i Białorusi w wojnie hybrydowej, która jest toczona przeciwko Polsce, krajom bałtyckim i także przeciwko całej Unii Europejskiej. Mamy też Turcję, która, trzeba tak to nazwać, wyłudza od Unii Europejskiej pieniądze na rzekomo na zajęcie się tą nielegalną migracją i powstrzymaniem napływu imigrantów, a w praktyce działają jak taka śluza na rzece, która w zależności od sytuacji zwiększa albo zmniejsza przepływ imigrantów. Państwa północnej Afryki, takie jak Maroko czy Tunezja, trochę zwęszyły szanse na łatwe pieniądze. Podobnie jak Turcja, tutaj deklarują Unii Europejskiej, że pomogą, ale w rzeczywistości nie są w stanie za dużo zrobić. No i to są główne powody. Myślę, że tych czynników jest dużo, dużo więcej, ale myślę, że te są najważniejsze.
To wszystko ciekawe, co mówisz i wydaje się wręcz oczywiste, jeśli się obserwuje to zjawisko. Zastanawiające jest tylko to, że właśnie unijni dygnitarze czy biurokraci, którzy zajmują się tym zjawiskiem, nie potrafią dostrzec tych problemów i nie potrafią znaleźć rozwiązań, które by były po prostu skuteczne. Są trochę mam wrażenie, pod szantażem tych organizacji przestępczych, czy nazwijmy to rządów państw takich parademokratycznych lub wręcz autorytarnych z Afryki czy Bliskiego Wschodu, stają się po prostu zakładnikami tych watażków. Ale chciałbym zapytać o co innego, mianowicie do Europy nie tylko przecież zmierzają nielegalni migranci, są też uchodźcy chociażby z Syrii, którzy uciekają przed prześladowaniami i wojenną pożogą. Co roku kilkaset tysięcy osób składa w państwach Unii Europejskiej wnioski właśnie o azyl, czyli robi to zgodnie z prawem legalnie, według prawa państw Unii Europejskiej. Według oficjalnych danych rekordowy był rok 2015, kiedy w państwach wspólnoty złożono ponad 1 300 000 takich wniosków. Rok 2022 jest blisko tej liczby, ponieważ wniosków o azyl złożono ponad 960 tysięcy, natomiast dane za 2023 rok prawdopodobnie będą podobne jak te sprzed 8 lat, czyli rekordowe. W związku z tym pytanie, jak właśnie odróżnić tych migrantów ekonomicznych od tych osób uciekających przed konfliktami zbrojnymi lub prześladowaniami? Czy wszystkich należy traktować tak samo?
Bo widać, że po składaniu wniosków, że ten trend jest wzrostowy i za chwilę będziemy mieli do czynienia z kolejną ogromną falą migracji, czy to uchodźczej, czy to właśnie ekonomicznej do Europy.
To oczywiście jest taka moja obserwacja, ale podejrzewam, że 90 albo i 95% ludzi, którzy przybywają z Afryki i Azji, to są właśnie migranci ekonomiczni, bo jeżeli mówimy o uchodźcach, to jak sama nazwa wskazuje, oni uchodzą przed wojną, oni powinni szukać zgodnie z prawem międzynarodowym pomocy w najbliższym państwie, które jest w stanie im udzielić pomocy, a jeżeli ktoś przemierza 5, 6 czy 7 tysięcy kilometrów, licząc na to, że zostanie tutaj przyjęty ciepło w Europie i dostanie pomoc socjalną, no to raczej trzeba go nazwać właśnie migrantem ekonomicznym. Musimy też spojrzeć na to, kto przypływa do Europy, bo to oczywiście w przytłaczającej większości są młodzi, zdrowi mężczyźni, którzy właśnie nie uciekają przed wojną czy prześladowaniami religijnymi albo politycznymi. Sceny, czy właśnie z tej Lampedusy, o której wspomniałeś, czy z hiszpańskiej Ceuty, czy nawet tutaj u nas na granicy polsko-białoruskiej, nie pozostawiają żadnych wątpliwości. Kobiety z dziećmi to są niewielki ułamek, a ja starych ludzi na tych zdjęciach z Lampedusy w ogóle nie widziałem. Także to są właśnie ci młodzi ludzie i to oni szukają tutaj szczęścia w Europie, bo się gdzieś tam w ich państwach tworzyła taka albo funkcjonowała taka legenda, że tutaj w Europie nic nie trzeba robić i można dobrze żyć. Tutaj jest takie prawdziwe Eldorado. I ten sowity socjal stał się przekleństwem Francji czy Niemiec, bo imigranci postrzegają te kraje jak takie dojne krowy, a nie miejsce, gdzie mogą żyć, pracować, uczyć się i rozwijać. A musimy też pamiętać, że do tego dochodzą różnice kulturowe i religijne, bo znaczna część przybyszów z Afryki czy Azji to muzułmanie, z których część może ulec radykalizacji, zwłaszcza jeżeli ich status materialny nie ulegnie poprawie, no to oni będą szukali innego zajęcia. Ja tylko przypomnę, że część zamachów terrorystycznych dokonanych już po 2015 roku w Europie została dokonana przez imigrantów z Bliskiego Wschodu i Północnej Afryki. Zresztą zależność między imigracją a terroryzmem była już przedmiotem badań m.in. niemieckiego profesora Alexa Dreyera, który potwierdził, że istnieje zależność między imigracją a terroryzmem w Europie. I tutaj wcale nie chodzi tylko o zamachy terrorystyczne, ale także o inne przestępstwa, w tym seksualne. No pamiętamy słynny, albo inaczej niesławny Sylwester w Kolonii, czy tragedia, jaka spotkała polską parę w Rimini we Włoszech kilka lat temu. Zresztą jaki problem jest z imigracją, no to pokazują ostatnie wydarzenia także we Francji, tak, gdzie paryskie, ale nie tylko paryskie ulice, duże francuskie miasta płonęły, bo imigranci sobie zrobili safari w tych miastach.
Pozostaje nam jeszcze jeden temat, który pojawia się w debacie publicznej, to znaczy to spojrzenie na problem trochę z innej strony, mianowicie migracja to zjawisko stare jak świat, twierdzi wielu ekspertów, wielu komentatorów i badaczy tego zjawiska obecnej migracji.
I w zasadzie od zawsze ludzie migrowali za lepszym życiem. Oczywiście powodowało to wielkie przemiany społeczne, ale przecież to nie jest to coś nowego w historii. Mieliśmy wielkie ruchy ludów w starożytności, mieliśmy migracje do Stanów Zjednoczonych, czy wiele, wiele innych. W ogóle o Stanach Zjednoczonych mówi się, że to naród migrantów właśnie. Może zamiast więc walczyć z migracją i stawiać coraz wyższe mury na zewnętrznych granicach Unii Europejskiej, należałoby po prostu zadbać o skuteczniejszą asymilację migrantów w Europie po uprzedniej ich na przykład weryfikacji przez odpowiednio wzmocnione służby. Pytanie tutaj jest następujące. Czy starzejąca się Europa nie potrzebuje napływu osób w wieku produkcyjnym z innych krajów? Polska z coraz większą przewagą osób starszych, coraz niższą dzietnością również będzie potrzebować migrantów dla rozwoju gospodarczego. Od wielu lat pewne branże ratują właśnie migranci z Białorusi czy Ukrainy, zaś inne są zdominowane przez osoby, które przyjechały do naszego kraju poprawić swój status materialny. I tych osób jest widać coraz więcej, szczególnie na ulicach dużych miast. Te osoby przyjeżdżają prawdopodobnie za lepszym życiem, żeby zarobić trochę więcej niż mogłyby we własnym kraju w ogóle, żeby pracować. Natomiast czy Polska również jest w stanie się rozwijać na dotychczasowym poziomie bez udziału migrantów, czyli pracowników, którzy będą tu płacić podatki, pracować na PKB, robić zakupy, kupować mieszkania, poznawać kulturę i posyłać kiedyś dzieci do szkoły, czyli stawać się de facto przez właśnie wpływ kultury Polakami czy Europejczykami?
Tutaj ja bym wyróżnił też dwie kwestie. Pierwsza to jest taka, że w Europie faktycznie brakuje rąk do pracy, ale to jest moim zdaniem efekt tej lewicowo-liberalnej polityki, która była od właściwie już dziesięcioleci wiodącą w Europie, czy szerzej w ogóle na Zachodzie, bo ten model rodziny na przykład, który był poddawany presji przez cały czas, no został praktycznie zlikwidowany. Nie mamy dzisiaj tradycyjnej rodziny, takiej jak jeszcze ona wyglądała 30 czy 40 lat temu. Rodzi się coraz mniej dzieci, społeczeństwa się starzeją, no i to niestety powoduje, że dzisiaj dużej ilości branż brakuje faktycznie rąk do pracy i trzeba posiłkować się imigrantami. Ale jest też druga kwestia, bo to też pytałeś o asymilację. Niestety ci, którzy przypływają teraz masowo do Europy, czy to przez szlak śródziemnomorski, czy przez bałkański, niestety oni nie chcą się asymilować. No, o tym, że polityka migracyjna poniosła fiasko, dowodzą ostatnie wydarzenia ze Szwecji, gdzie w ostatnich tygodniach przez kraj przetoczyła się prawdziwa fala zbrodni, zginęło kilkanaście osób w różnego rodzaju strzelaninach i zamachach. Sytuacja stała się na tyle groźna, że po prostu premier Szwecji poprosił wojsko o to, żeby pomogło policji zaprowadzić porządek na ulicy. Także Szwecja, która była pewnym symbolem imigracji, że tak się świetnie asymilowali ci przyjezdni, niestety to się zakończyło katastrofą i to będzie się w kolejnych krajach europejskich, podejrzewam, przez następne miesiące i lata uwidaczniało. No na przykład jeżeli weźmiemy imigrantów w Wielkiej Brytanii, no ja na przykład nie widziałem, żeby Hindusi, którzy też masowo W latach powiedzmy 60. czy 70. przyjeżdżali do Wielkiej Brytanii. Ja nie widziałem na przykład, żeby oni podpalali Londyn albo niszczyli autobusy, witryny sklepowe i samochody. Czyli da się zintegrować, tylko po prostu trzeba przyjąć zasady kraju, do którego się przyjeżdża, a nie wymuszać wszystko siłą. Jest jeszcze kwestia oczywiście przestępczości, bo spora część, i zresztą są na to badania i statystyki policyjne na to wskazują, między innymi we Francji, że imigranci po prostu zajmują się działalnością przestępczą, tworzą gangi, zajmują się produkcją narkotyków, handlem bronią, handlem ludźmi, przestępstwami seksualnymi, na przykład stręczycielstwem. Także to jest bardzo poważny problem i tu ja się nie dziwię, że na przykład Szwecja wysyła wojsko, bo są państwa małe, państwa w państwie. No i teraz możemy się zastanowić nad tym, czy możemy rozwiązać jakoś ten problem. Ja myślę, że jest na to pewien pomysł, to znaczy Unia Europejska powinna przestać inwestować miliardy euro w różne bezsensowne projekty, takie właśnie o takiej strukturze lewicowo-liberalnej bym to tak nazwał, a te pieniądze lepiej przeznaczyć na wsparcie technologiczne czy infrastrukturalne dla państw afrykańskich czy azjatyckich, tak aby tam stworzyć godne warunki życia, tak żeby ci ludzie nie emigrowali do Europy, bo po prostu ona nie wytrzyma pod naporem imigrantów. Warto tu przypomnieć słowa też niemieckiego ministra rozwoju sprzed kilku lat, który przestrzegał, że do Europy może ruszyć fala nawet 100 milionów ludzi. Wtedy to już nie będzie byle kryzys, ale prawdziwa inwazja, bomba migracyjna, prawdziwa wręcz katastrofa, a myślę, że te szacunki 100 milionów osób są zaniżone. Możemy tak naprawdę mieć problem, to może przyjechać nawet 200 czy 300 milionów ludzi, jeżeli się tego nie powstrzyma. Także moim zdaniem trzeba stworzyć tym ludziom warunki tam na miejscu, da się na to znaleźć środki, wtedy możemy jeszcze spróbować uchronić Europę przed takim kryzysem naprawdę nie do pokonania.
No właśnie, wygląda na to, że ten ląd bomby migracyjnej został odpalony i on powoli się dopala. Niestety czeka nas potężne uderzenie. Pytanie właśnie, jak zmusić organy unijne, by zaczęły skutecznie egzekwować politykę migracyjną i zaczęły dbać o interes krajów europejskich, a nie wykazywały się tylko bezradnością i wydawaniem pieniędzy na to, aby tak naprawdę problemu nie rozwiązywać. I trochę na to pytanie odpowiedziałeś, Marcinie. Myślę, że ten temat będzie jeszcze przedmiotem naszych rozmów w podcaście Sonar. To wszystko w tym odcinku. Jeszcze raz zapraszamy do obserwowania naszych kanałów w mediach społecznościowych i na platformach podcastowych i do usłyszenia za tydzień.